I'm alright. It's a beautiful day, not a cloud in sight, so I guess I'm doing alright. Oh, I'm alright. I got a good old friend here with me tonight, and I guess I'm doing alright.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w mojej Tulandii. I dziś, kochani, tak, ostatni dzień jesieni. W kolejnym odcinku zaczniemy zimę niestety. Jest mój Antoś, piękny. Tak, i mówiliście, że tych prezentów właśnie jemu się nie da. O, kawkę dostałam, dziękuję, jak miło. <laughs> Kiedy drugie dziecko? Halo, ja chcę drugie dziecko, <laughs> dziewczynkę. Sprawdzimy sobie pogodę, choć ta pogoda to tam, wiecie, nie jest aż tak mi potrzebna. Duchy widzę, że dzisiaj nie są w humorze. A, dostaniemy recepturę i cyganka jest dzisiaj. A no tak, mamy recepturę. Risotto. Dobra, idziemy najpierw do naszej piwnicy. W sumie nie wiem. Mieliśmy jechać do tej kopalni, prawda? No ale te duchy są takie beznadziejne, że chyba nie pojedziemy, słuchajcie. Niestety. Także zaraz pomyślimy, co będziemy robić. O, tak, jest ten mój cukier. Właśnie, mówiliście, że ja nie wkładałam wtedy tutaj. Kochani, wkładałam, dlatego że ja nawet specjalnie młyn przestawiałam, bo był za blisko wody, żeby móc włożyć właśnie tutaj. Także ja nie wiem, dlaczego to wcześniej nie trybiło. No tak czy siak, ważne, że <laughs> w końcu zatrybiło. A, to jest ta moja dynia. A to te dynie to może wezmę do tego. Właśnie, to jeszcze miałam wziąć. Czekajcie, wiecie co? Ja sobie to odłożę. To... A tego nie mogę. A, i coś jeszcze sprzedałam ostatnio, nie? Olej czy coś? Kurczę. Halo, Sebastian. Czy ja tu coś mogę zrobić nowego? <gasps> Uuu, patrzcie. To jest nowe, to ja sobie to zrobię. Halo, no bo mnie tu blokujecie. Odłożymy sobie, okej. A dlaczego tu są jajka? Halo. Co tu się dzieje? Jajka to tutaj. I tą dynię jeszcze chciałam tutaj. Okej. I jeszcze tylko to sobie tu odłożę, bo to będzie na winko. Tu mam jakieś wino. Aha, bo ja je mam do włożenia. I sery, właśnie, widzicie? Ja totalnie o tym zapomniałam. Czekajcie, wiecie co? Może wino najpierw wsadzimy.
Tak, bo ostatnio przecież właśnie nie miałam miejsca. No ale teraz też już nie mamy więcej. Chociaż mówiliście, że te skrzynki, te beczki da się zrobić. 20 drewna i 1 hardwood. Czekajcie, wiecie co? Aha, i mówiliście, żebym zbierała wszystko, żeby wbić sobie ten 10. level. Zaraz zobaczę, ale może spróbowałabym drewno dorobić trochę tych beczek, tych, wiecie. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. 3, 4, 5 na przykład. Ale, Aha, nie, dobra, postawię je tu. Tak? Tak normalnie je postawię? Tylko że one tak dziwnie wyglądają jakoś. Czy ja ich nie postawiłam za blisko? Czekajcie. Tak coś mi się wydaje. <laughs> A jakbym tu je postawiła... O, właśnie, może tak zrobię. Tylko że tam nie przejdę. Czekajcie, czekajcie. Zaraz ogarniemy. O, no i super. Dawaj ten ser. O, no i dobra. Teraz jest dobrze. Właściwie to ja mogę sobie wypić tą kawkę od mojego męża i lecimy. Lecimy do naszych zwierzaków. No halo, do zwierzaków. Tą trawę, znaczy trawę, to siano chyba mamy już ogarnięte, tak mi się wydaje. Nie chcę jeść. Dobra. No halo. Okej, to sobie wrzucimy jaja. Dobra. Wychodźcie. Aha, mówisz, żebym tam jeszcze zajrzała na górze, czy nie ma trufli. Zaraz zobaczymy. Właśnie, tu mam jeszcze serki. O, tu mam jeszcze trufle, patrzcie. To akurat wezmę 3. Nie wiem, czy jest do ścięcia? Nie, nie jest do ścięcia. To w sumie odłożymy. To tutaj i to tutaj. 4 aż wzięłam. O. No to nic. Tak.
No halo. No nie wierzę, jak to... To dojenie czasami jest upierdliwe. Niestety. Okej, mamy mleko. Tutaj jeszcze jedno. I w sumie zobaczcie jeszcze, jak ta trawa wygląda tak naprawdę. Wychodźcie. Uuu, co tu za jakieś trawsko mi wyrosło? Czekajcie. Ale jajko odłóż. <gasps> Czy tu jest trufla? Czy co tu jest? Halo? O, tutaj jest trufla, widzicie? Faktycznie. Okej, nie ma nic więcej, słuchajcie. Chodź. Idziemy jeszcze do szklarni. O, mamy truskawy. Właśnie, jak byłam ostatnio u Wojtka, jeśli nie widzieliście odcinka u niego, to zapraszam was serdecznie. Link znajdziecie w opisie. Byliśmy na pustyni. Wojtek na pewno u mnie też jeszcze będzie, jak pojadę na pustynię w końcu. Bo no, jemu jakby troszeczkę lepiej idzie na tej <laughs> pustyni niż mnie. To mówił, że z tych drzew wcale się nie opłaca robić tych dżemów, więc ja już w końcu sama nie wiem, z czego te dżemy robić najlepiej, szczerze wam powiem. Czemu te drzewa jakoś tak słabo mi rosną? Podejrzana sprawa. Dobra, chyba wszystko. Jadę jeszcze zobaczyć tutaj. No mamy pełniutkie, więc nie ma sensu nic tam robić. Pojedziemy sobie zobaczyć do cyganki, może coś po drodze pozbieramy. Tutaj żadnych plonów nie mam. O właśnie, jeszcze zobaczymy. Ej. Nie. Niestety. W sumie nie wzięłam żadnych prezentów tak naprawdę. Bałwanek, ale nie kupuję. Przejdziemy się tutaj. W sumie to moglibyśmy zobaczyć tam do myszki na dół, czy ma jakieś fajne nakrycie głowy na zimę, bo będziemy zmieniać stylówkę w kolejnym odcinku. Czy ja tędy przyjadę? No halo, ja chcę przejechać. To jest właśnie minus konia, że niestety nie wszędzie się uda przejechać. Czekajcie, pozbieramy.
Bo właśnie ja nic nie zbieram i nie mogę tego wbić, nie? I mówiliście, żebym zbierała, no to będę się starała. Chodź. Co ty tutaj masz, moja droga? To mi się nie podoba. Mam uszka. Kotka, to wszystko mamy. To weźmiemy sobie na oczywiście Boże Narodzenie. Chyba żeby te wziąć. Oczywiście nie mam miejsca. Bo tak to... Uuu, jaki kapelusik. W sumie nie wiem. Nic tak specjalnie nie ma, szczerze powiedziawszy. Pomyślę jeszcze nad tym. No coś tam wybiorę. W sumie te takie nauszniki mogłyby być. No ale sama nie wiem. Dajcie znać, co myślicie. To kupimy. No jedź. O, dzień dobry. A co wy tutaj? Czekajcie, tu też się przywitamy. Okej, to by było na tyle. W sumie dzisiaj nie mam nic takiego do roboty, szczerze powiedziawszy. Może zajrzymy tu? Możemy się przywitać. Zwierząt na razie już nie kupujemy. Myślę, że już chyba w ogóle nie będziemy kupować, bo to się nie opłaca. Tak jak mówiłam, no przed nami zima i to będzie ostatnia pora roku w tej serii. No i będziemy czekać, kochani, na multi. Tak wchodzę, bo wiecie co, nie wiem, czy może gdzieś jakieś scenki z kimś nie mam albo coś. Dlatego wszędzie włażę. Emily, właśnie. Co ty lubisz, moja droga? Może bym ci coś dała, bo my tutaj nie mamy na pewno jeszcze... Właśnie miałam wrzucić tego moda, co ma Wojtek, ale sama nie wiem. No. Kurczę, nie ma nic dla ciebie. Chcesz jajko? <laughs> No i dobra. Mówi się trudno. <laughs> Nie miałam nic dla niej ciekawego. Niestety. Maru, cześć. Dla ciebie też niestety nic nie mam. Dla nikogo nic nie mam tak naprawdę. Właśnie, a czekajcie, jakie my tu mamy zadania jeszcze? To mi rośnie. Tego nie ma. Pojedziemy jeszcze właśnie tam nad ocean zobaczyć. Może się coś złapało w moje pułapki. Uuu, co was tu tyle? Właśnie, to muszę pozbierać, bo z tego ponoć też się coś robi, bo Wojtek to odkłada do lodówki. Aha, nie mam miejsca zapewne.
Krewetka! <laughs> Kurczę, ja nie mam miejsca, nie wierzę. Dlaczego ja nic nie podkładałam? No i co teraz? Kurczę, mam bukiecik, mogłam komuś dać. To komuś damy. Może zjemy jabłko? Nie da się zjeść jabłka? Naprawdę? Jak to? No. Zjemy jabłko. Dobra. Nie ma to jak wyjść na zbieranie bez miejsca. Tutaj w sumie kawę może wywalę. Nie no, serio! Jak to? Ej. Dlaczego to mi się tak robi? Halo! Dobra. No i nie mam miejsca. Co wyrzucić? O, dobra, udało się. To tylko ja tak potrafię się wybrać. Kurde, no i musiałabym to wszystko podkładać, bo to jest bez sensu z tym jeździć. Ale zrobiłam. Także dzisiaj będzie nudny odcinek, niestety. <laughs> Czekajcie, jeszcze zobaczymy sobie, jakie mamy zadanie. Sandy. Śliwka, naprawdę? Wiecie co? No Pier, halo! No już jest po piątej. Ja chciałam sprzedać parę rzeczy, no. No, muszę jechać do domu, <laughs> słuchajcie. Bez sensu, no ale co? Pan wraca, widzę. O, ile trufli, patrzcie. Pięknie. To sobie sprzedamy. Nie, tego miałam nie sprzedawać przecież, halo. A jeszcze muszelkę tam mam. To odłożymy. A tu mam jakieś gotki w ogóle, zapomniałam całkiem o tej paczce. Jeszcze to sprzedamy, okej. Czy mi się to tu pomieści? Bardzo. Wiecie co? O, bo wydaje mi się, że będę miała coś nowego. Jak to tutaj powkładam. Krewetkę przerobię, haha. <laughs> Pozdrawiam krewetkę.
O, może w ten sposób. Czy mamy coś nowego? Trochę kiepsko. To później sobie przełożę. To mogę sprzedać. W sumie. Nie tutaj chciałam, tutaj. <gasps> Śliwka! Komu ja miałam dać tę śliwkę? Czekajcie. Sandy. No ale to już niestety nie dziś. Ale to nic, jak pojedziemy na pustynię, to jej podrzucę <laughs> przy okazji. Pójdziemy jeszcze sobie do kopalni. Na chwilkę chociaż. Zobaczę, co on tutaj ma ciekawego. Eliksiry, bomby. Nie ma, to nie ma nic nowego. To ma to samo. Ja myślałam, że on będzie miał coś nowego, no ale niestety. Żadnych scenek, nic, słuchajcie. Co mi jeszcze za scenki zostały? Jeśli wiecie, to dajcie mi znać, bo w sumie ja nie wiem. O. Dzień dobry, dzień dobry. Pana chcę. Czemu mi pan nic nie dał? O, dobra, mamy zejście. Grzybek! Grzybka sobie wezmę. Wiem, że mam zejście, ale zobaczę, czy tutaj nikogo nie ma. Nie. Slajma to ja nie chcę. A pan co tu? Dobra, dobra. To czekaj, gdzie mi ten... Bombę dostałam. <laughs> Ale jazda. No halo, halo, puść. Dobra. No i do ciebie to ja się tu nie dostanę, ale... Okej. No i nic więcej, znaczy nic, nikogo w sensie, o to mi chodzi. Nie no, chciałabym, musimy... A, to ty tu jesteś, halo! Obróć się, no, bez jaj! No wyłaź! No wiesz co, gdzie on jest? A tu się schowałeś. <laughs> Znowu mam bombę i kraba jeszcze, świetnie. Chciałabym pojechać na tą pustynię. Mam nadzieję, że jutro duchy będą mi bardziej sprzyjały i wtedy się wybierzemy. To tak sobie pojadę, a z Wojtkiem to wiecie, muszę się dobrze przygotować. Później będzie na mnie krzyczał. <laughs> Oczywiście śmieję się z tym krzyczeniem, żeby nie było.
Halo, zejście. Kurczę, że jest 22 prawie, słuchajcie, a ja właściwie dzisiaj nic nie zrobiłam. Nie wiem, jakiś ten odcinek taki z dupy, że tak powiem. <laughs> Trochę. A, dobra, jest zejście. Same slajmy, ja nie chcę slajmów. No, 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 proszę we mnie nie strzelać. Halo, kurde. Otwieraj mi tu przejście do nich. Oczywiście mam burdel w wyposażeniu i dlatego to tak wychodzi później. O. Jeszcze nie topesz, serio. Nie mam czasu na ciebie. Wiecie co? Chyba będziemy wracać, bo to i tak już nie ma sensu. A tam jeszcze muszę zamknąć zwierzęta. Nic z tego nie będzie, z tego co widzę. No halo, zejście chcę. No niestety, słuchajcie. Ej, gdzie jest w ogóle wyjście? Ja się pogubiłam, słuchajcie. Tutaj, Boże święty, jaka sierota ze mnie. Wychodź stąd. Nie wierzę. Na przystanek, tak. O, czeka mój dzielny koń. Jadę go odprowadzić. Tutaj mamy trufle. Zamykamy zwierzaki. W sumie te trufle to mogłabym chyba wyrzucić sobie tutaj. Pewnie, że tak. Dawaj. To odłożę. Nie tak, Boże, co ja robię? W ten sposób chciałam. O, właśnie. Dobra. Już jest 12. Świetnie, świetnie. Mhm. To poodkładamy. O, tam widzę, mamy diament. Spoko. Aha, tego nie mogę. Dlaczego tego nie mogę? Czemu? Patrzcie, mam tu jeszcze trawę. Ej, ja zapomniałam całkiem o tym. Grzybkę w sumie stąd zabiorę. To chciałam sprzedać. I dobra, wiecie co? Idziemy spać i zaraz zobaczymy, jak tutaj będzie pięknie zimą i wszystkie moje uprawy pójdą. <laughs> No, dawaj. <gasps> Tak, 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 chcę! Ja chcę dziewczynkę, ja chcę dziewczynkę. <laughs> Byłoby super, co?
No ale zobaczymy. Antoś, będziesz miał rodzeństwo! Superowo po prostu. O, ten ma urodziny, okej. Uuu, no i mamy zimę, zobaczcie. Ej, nawet te domki. A co to jest to? Takie tu, o. Ja myślałam, że to można zebrać. Super, no ale wiecie, jak to zimą. Ale to nic, ja na dziś, kochani, będę się z wami żegnać. No, tak naprawdę taki odcinek, no wiecie, ostatni dzień jesieni, także nic za bardzo do roboty nie ma. No tutaj z tych zimowych rzeczy coś tam sobie może posadzimy, no ale generalnie zimą to nie jest zbyt ciekawe. Jak tam nasze duchy? No, nie jest źle, może wybierzemy się na pustynię, bo właściwie zimą to chyba tylko kopalnie zostają tak naprawdę. Także dobrze, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym. Pa, pa!